Zadanie. Kasia jest 3 razy starsza od Ani. Ola jest o 2 lata starsza od Kasi. Oznaczymy przez x wiek Ani. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Łączny wiek Kasi, Ani i Oli opisuje wyrażenie, jakie algebraiczne tutaj podane w zadaniu. Wykonajmy tabelkę. Oznaczmy przez x wiek Ani. Czytamy, że Kasia jest 3 razy starsza od Ani, więc tu napiszemy 3x. Ola jest o 2 lata starsza od Kasi. Tutaj mamy Kasię, a Ola jest o 2 lata starsza, więc 3x plus 2. No i potrzebujemy łączny wiek dziewczynek. 3x dodać x dodać 3x to łącznie xów mamy tutaj 7x, no i plus 2. 7x plus 2. Odpowiedź D.